Cześć, to Martynka. Wczoraj były moje urodziny, ósme urodziny i świetnie się bawiłam. Były moje ulubione goście i dostałam mój ulubiony prezent.
Ulubione to znaczy jaki?
Szpital.
Szpital dostałaś poważnie? <clears throat>
Tak.
O kurcze.
Mama tu stoi, to jest mój ulubiony prezent. Wymarzony, będę się całymi dniami bawić. Zobaczysz.
Ja ci dam całymi dniami, Martyna. Jest, faktycznie mamy, słuchajcie, szpital. Martynka, od kogo to jest prezent ten szpital, co?
Od mamy i taty.
Od mamy i taty. Ale tam chyba ja widzę, że ty na tym stoliku masz więcej. Co ty jeszcze tam dostałaś?
Kotka.
O, miał, kubek w miał. Tak, mamy kubeczek w miał. Dalej, co mamy?
Mam Gutschein.
Co to jest?
To jest taka karta, gdzie mogę wypłacać pieniążki i iść do Kaufhofu.
I co z tym zrobisz tam w tym Kaufhofie?
I kupię.
Co kupisz?
Zabawkę.
Zabawkę. Tak, to jest, mogę?
Tak.
To jest, słuchajcie, bon podarunkowy do galerii Kaufhof. Martynka z tym bonem sobie pójdzie i będzie mogła coś sobie kupić za kwotę, którą tutaj jest wypisaną, bądź jak będzie grzeczna, może coś dopłacimy. Martynka, a co masz dalej?
Mam mojego ulubionego kotka.
Jaki słodziak, zobaczcie. A jaki on jest duży, co Martynka?
I muszę wam coś pokazać.
Pokaż tą ósemkę. Zabierzemy na chwilę. No.
I muszę wam coś pokazać w tym kotku.
Co ty tam pokażesz?
Myślałam, że jak tu dotknę, to on miauczy, ale to nieprawda. Patrzcie, on urodził dwa
On ma
dzidziusie.
dwa maleńkie kotki, dokładnie.
A patrzcie, co można jeszcze zrobić. Patrzcie. Weźmie go do buzi. A ten inny śpi tutaj na przykład i chodzą sobie.
I chodzą sobie. Patrzcie, jakie maleńkie mogę, Martysiu. Zobaczcie, słodziaczki. Dwa małe kotki i mama kotek. O, ty kociaro kochana.
Będę zawsze z nim spać.
Będziesz spać? A są na...
Tak.
Ten kotek, powiem wam, jest bardzo, bardzo, bardzo milutki.
Można go dostać w Actionie.
Śliczny. A krzynie. I jest Martynka podobny do Puszka, nie? Pokażemy?
Tak?
No zobaczcie. No podobni?
Oczy! Te same oczy.
Te same oczy Martynka?
Niebieskie. Ale nie ma brwi jak kotek.
Ale też są, zobaczcie, no szare, białe łapki, tutaj białe noski.
No i dziecko. Dziecko weszło.
O, Puszuś, co ci zrobili, co? Ty, mały?
Oj nie, no teraz nagrywamy, teraz nie będziemy jedli, puszuś.
<laughs> Weź kotek na głowę.
Mamy kotki, ale oprócz kotków, Martynka, ja tu widzę jeszcze ogrom. Ja ci strzelę focha, puszuś. Oj, ty, ja ci strzelę.
<laughs> Mamo, mamo, to jest ta książka nowa z kotków.
Mhm.
I patrz, jakie ładne.
Pokaż. No, książka o kotkach, ona jest w języku polskim.
Może mama, będziemy sobie teraz oglądać przed spaniem?
Tą książeczkę, ale to są piękne zdjęcia.
Tak, bo jeszcze nie widziałaś.
Zobaczcie na tego kocioczka. Martynka, pokaż dalej. Co tam mamy?
Ładny?
O, jaki słodziaczek, zobaczcie.
Zobaczymy.
Ogrom kotków.
Ładny?
Mhm.
A ten?
O, ten jakie ma uszy.
<laughs>
Jest to książka, pokaż. Koty rasowe, wybór, opieka, rasy. No i dość... O, gruba Martynka ta książka, co?
No.
Pokaż, a jak wygląda z tyłu? Co my tu mamy? Obcowanie z kotem, dozowanie, metafizyczne są to zwierzęta, wybór, opieka, rasy, to jest pełno kotków.
Wiecie, ile stron tutaj jest?
No ile tam jest stron?
Tutaj ostatnia strona to jest ta. 191.
Ile tam jest stron, Martynka?
191!
191 aż stron, o Boże. O, jaki kociek! <laughs>
O, to jest ostatnia strona.
No. Mhm. Pokazałaś już co?
Kotki, szpital i teraz pokażę LOL.
Chcesz pokazywać LOL?
Dostałam od mamy i od taty 6 LOL. Było to schowane w basenie.
Czekaj, nie 6, Martynka, tylko 5. Jedną dostałaś od cioci Dorotki, tak?
No.
Którą dostałaś od cioci Dorotki?
Tam. Chcę od razu pokazać.
No to pokaż. Czekaj, może odsuniemy ten kubeczek troszkę, bo nam się nie zbił.
Tutaj jest, tutaj można to otwierać i jest spray do włosów.
Jest spray.
No, a to też można otwierać.
Ła!
Krzesełko.
Oj, co ty?
Krzesełko.
Krzesełko dla Lali?
No.
A pokaż tą naszą lalę cudowną.
Otwiera się ją tutaj. Ma ona okulary i patrzcie, ona ma prawdziwe włosy.
No, to jest laleczka z tymi włoskami. Takiej jeszcze nie masz, prawda?
Nie.
Znaczy, no nie miałaś. Ciocia Dorotka sprawiła, że masz teraz.
Mam tutaj jest kotek biały namalowany.
Mhm, pokaż tą laleczkę do kamery.
Mam grzebień do niej.
No, wczoraj ją testowałyście, nie? Z włosami.
No.
Pierwsze co, to poszła do łazienki. I siedziały tam pół godziny z lalą.
Okej, to jest lala z włosami, nie?
No.
Ale masz jeszcze, widzę tutaj, Martynka, inne lale.
No dobra, pokażę, mam niebieską albo różową. Dobra. Otworzę teraz niebieską.
Teraz niebieską, to pokazuj niebieską.
To nie jest tak, że tutaj się otworzy, tylko to jest na kod.
No kot.
Biedronka i wampir.
Fajne było, jak wczoraj sobie zablokowałyście, nie można było otworzyć, nie? To była kombinacja.
I tu. I tu, więc nie przekręcamy. Tu trzeba tylko mocno przycisnąć. I mam czarną lol. Z butelką z kotkiem. A wiecie co?
Co?
<clears throat> Jak dalej wy... Mama powiedziała, że byliśmy już pół godziny w wodzie, ona może zmieniać.
Co może zmieniać?
No, może zmieniać włosy, może tutaj mieć strój kąpielowy.
Co ty mówisz, ona zmienia kolor włosów?
No i tu zmienia.
O kurczę. Okej.
No i jakby tu zamykaliśmy, jest też tajna kryjówka. To trzeba tylko rączkami, pazuszkami. O tu.
Tajna kryjówka, no. W każdej było małe akcesoria, nie?
Tu.
Do tej laleczki.
Tu można też ją postawić.
Tak?
Tak? Tylko muszę ją postawić. No staw się. O.
Stoi?
Tak.
Pokaż. Faktycznie, no.
I można ją tak brać. Ui. Dobra.
To mamy pierwszą. No może ją tak zostaw, co?
No, teraz wezmę ją.
Na to.
Ta jest tak samo, tylko że różowa. Patrzcie. Buty spadły.
Buty jej spadły?
Tak. Ona oczywiście też zmienia kolor. Będzie miała potem jasne włosy. No i tutaj się zmienia.
Mhm. Ale ona jest w ogóle ładna, pokaż.
Z tą opaską też.
A jeszcze ma opaskę, tak?
No.
No, bardzo fajna jest buteleczka.
I tu. A i tu można ją postawić.
I co ona w wodzie robiła?
Zmieniała kolor.
Włosków tylko, czy coś jeszcze?
No tu zmieniała, ale już nie wiem na co.
Już nie pamiętasz?
Nie, bo wczoraj się z nią kąpałam. Oj. Tu.
Stoi?
Tak.
Buteleczkę może sobie schowaj do środka, czy nie?
Tak. O, o.
Oła!
<laughs> Ja postawię. I gotowe.
I opaseczka.
Taka fajna.
Jest druga. Laleczka.
Zmienię na jasne włosy.
Okej. Ma jasne włosy. Blondynka?
No takie jak ty, tylko że troszkę jaśniejsze.
Wow. No, czyli blondynka. Teraz którą chcesz pokazać?
Że takie będzie miała potem włoski.
A, takie jasne, no.
No takie. Ale potem zmieni się w takie włosy. Blondynka?
Blondynka, no.
Czyli takie ja?
No, jaśniejsze niż ty, nie? Ale blondynka.
Trzeba troszkę mocniej przycisnąć.
Dobra.
Otworzyła nam się.
Wiecie co, przed chwilą kombinowałyśmy chyba 5 minut, żeby ją otworzyć, bo nam się zablokowała. Nie, no nie wierzę, te tuby, one po prostu się tak blokują, że to jest masakra.
Więc nie zamykajcie na kod.
<laughs> Lepiej nie.
O, to jest ta laleczka. Ona ma po. Co jest napisane?
Pop. Blondyneczka, tak.
Ona może zmieniać włosy w wodzie, bo tutaj ma troszkę różowe i potem różowy znika.
Okej.
I fajne buty ma w ogóle, i fajny strój.
Mhm.
Jest przepiękny.
Jest przepiękna.
No, tak.
Podoba Ci się bardzo? Dobra. To stawiaj ją do góry.
I nie zamykam jej.
Nie zamykasz jej, żeby ci się nie zablokowała znowu?
No. Coś nie chcę.
Co ci nie chce stać?
Nie.
No Lala, no co ty robisz?
Co ty wyprawiasz?
My cię tu nagrywamy, a ty nie chcesz się nam pokazać. O jest, Lala. Okej, Martynka, która teraz?
Tak.
Ta, to pokaż to. Otworzy się?
Tak.
Jest!
Teraz bez pięć.
Ona się lubi nagrywać, pokaże nam się chyba bez problemu. Lala, pokaż się, ale ty jesteś fajna.
Ona nic nie zmienia. Ona tylko uszami tej woda
A jej woda z uszu leci?
Tak.
O! No proszę.
I mam nawet szaszetkę z LOL.
Mhm, pokaż. No, jest kolejna Lala.
Mama, zobacz, twój ulubiony kolor na butkach.
Żółty, no. Jest żółty kolor butków.
I ona ma skarpetki tu.
I buteleczka, tak? Buteleczka to chyba każda ma, Martynka, co?
No.
Takie buteleczki są buteleczki do picia, tak?
No. Mama, ty wiem, że lubisz żółty.
Tak, ja to dobrze wiesz, nie? Mama to żółty uwielbia.
No i
To co, została nam jeszcze jedna?
tak.
Jeszcze jedna.
No, uwielbia się nagrywać pewnie.
Która teraz?
Ale ta chyba ci się spodoba.
Otworzyła się, otworzyła. O, wow!
Buteleczka, co ma kotka.
Buteleczka z kotkiem, no.
Tutaj ona ma tutaj taki plecaczek malutki z pom.
I ona ma kręcone włosy, loki.
No.
O kurczę, pokaż.
Ma kolczyki.
I ma kolczyki też.
No.
Biała sukienka.
Białe butki.
To jest taka elegancka, widzę, Lala.
<laughs> Ona też chyba się lubi nagrywać.
Cześć, Lala!
Cześć!
<laughs> No fajna, bardzo fajna.
<laughs>
O kurczę, Martynka, super te lale trafiłaś, co?
No. Super są.
No to ładuj ją. I opowiedz mi jeszcze, a jak się je szukało w basenie?
Fajnie.
A spodziewałaś się, że będzie coś takiego?
No, spodziewałam się, że jakaś niespodzianka będzie. Mamo, zapomnieliśmy coś pokazać. Mama nawet była z Polska z LOL w basenie.
No, w basenie jeszcze była ukryta twoja opasa z LOL. Pokaż.
Tak.
Pokaż się. No.
I ciężko było wczoraj też otwierać.
No, ale spodziewałaś się, że będzie basen, piłki i że tyle cudownych lalek tam będzie ukryte?
Nie, tylko spodziewałam się, że jakaś niespodzianka będzie.
Że będzie niespodzianka, no bo urodziny, ale że taka?
Się nie spodziewałam.
Nie spodziewałaś się. Ogromna była radość, co, Martynka? Jak ty wskoczyłaś do tego basenu, tato to nagrywał, ale było. Wskoczyła i szukała niespodzianek. <laughs> No.
Znalazłam je wszystkie. On mi pomógł.
A tam byłyśmy my w basenie ukryte. My wszystkie.
Oprócz mnie tam.
No, mnie ciotka przywiozła, oj tam, oj tam.
<laughs> I jeszcze mamy tutaj.
To do tej od cioci?
No to tutaj można loki z tego robić.
O, widzisz.
Tu jakoś trzeba loki zrobić, a nie wiem jak.
Pokombinujesz na pewno. I teraz my będziemy, Martynka, z tobą mieszkały i się bawiły.
Dobra.
I codziennie idziemy się kąpać.
Tak.
<laughs> Okej, Martynka, to co?
Jeszcze jedno Lego mi zostało.
Jeszcze mamy Lego, tak? Od kogo dostałaś te Lego?
Od Andrei.
Od Andrei, tak. Lego jest w trakcie budowy, prawda?
No.
To zaraz je pokażemy.
Tak.
Martynka, a co to jest za...
To jest stoisko z rysunkami Emmy i z kotkiem.
Oj ty i te twoje koty. Czyli co? Aha, ona tutaj ma swoje rysunki, tak?
No i sprzedaję je.
No co ty? Faktycznie, zobaczcie, tu jest kasa, pieniążki.
Muszę wam coś pokazać na drugiej stronie.
No.
Patrzcie, czy tutaj można to zaczepić. Maka.
Co to jest?
Motor, można go zaczepić.
A masz już, Martynka, zbudowany? Bo tu już po części budowałaś. To masz ten motor zbudowany?
No.
Pokaż.
Mam motor.
Pokaż motor.
Z kotkiem.
Czekaj, Martynka.
Siedzi kot.
Żebym ja mogła... O, jest. Jest motor i jest kotek.
No.
I to jest Emma.
Tak. Jedzie bum, bum.
Mam też już troszkę auto zbudowane.
Okej.
No ale nie wiem jak.
Jeszcze będziesz budować z instrukcją, tak?
No.
No, ale już dosyć dużo zbudowałaś. Aha, i tu jest ta kasa.
I muszę wam coś pokazać. Gdzie to jest? O, ale sobie nie. Muszę wam coś pokazać. To jest karma dla kota.
Co? Co to jest?
Karma dla kota.
O nie, karma dla...
Kota. <laughs> Mama, jak zbuduję, to może pokażemy odcinek.
Co, kolejny odcinek? Pokażesz zestaw? No może zrobimy. Kurczę, Martyna, ty masz tyle prezentów, po prostu bardzo, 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 bardzo dużo.
I
Ja się nie dziwię, że ty wczoraj się ze szczęścia popłakałaś. Sama bym chyba beczała tu z radości. Ale czekaj, my czegoś jeszcze, Martynka, chyba nie pokazałyśmy.
czemu? Szpitala.
Aha. Nie, może już nie pokazujemy, co?
Pokażemy.
Pokazujemy?
Tak.
Okej.
Mamo, mamo, a może nagramy szpital? Przecież to jest moje ulubione marzenie. Chciałabym wszystko pokazać.
Wszystko. Ale to chyba nie dzisiaj, co?
Tak.
Bo dzisiaj by ten odcinek trwał naprawdę nie powiem ile. Pokaż ten szpital tylko.
Mamy dzidziusia.
Pokaż mi. To jest coś, słuchajcie, co mnie rozłożyło. Spójrzcie tu.
<laughs>
Jaki bobas malutki, po prostu nie...
I Oliwia jest nawet.
Jest mała Oliwia, no.
Muszę wam coś pokazać, coś ważnego.
Co?
Jest pokój dla dziedziusiów.
Gdzie jest? To jest łóżeczko?
No, kołyska.
No, ale ten szpital jest naprawdę, Martynka, fajny.
Wózek!
Wózek inwalidzki?
Nie.
A wózek dla babyków.
No.
No, dzidziuś jedzie, zobaczcie, jak sobie dzidziuś jedzie.
I jest czekoladka.
Mhm.
Jest nawet waga, pokażę wam. O.
No, się nie dziwię, Martynka, że ten zestaw ci się podoba, bo on ma tyle takich świetnych akcesorii tego wszystkiego.
Patrz. O, jest jeszcze coś, co mamę przestraszy.
Co ty tam masz?
Szkieleta.
Oh no! Szkieletek?
Tak.
Poważnie, no zobaczcie. No Lego jest niesamowite, patrzcie, no. Uuu.
Jest też tutaj taki wózeczek. Jest taka szafka. Mamy zastrzyk.
Jest dny? Co tam jest w środku?
Termometr!
Nie, no nie mogę. Połóż te akcesoria. Zobaczcie.
Widzicie to? Maleńkie, jakie te akcesoria są maleńkie. Martynka, to jest strzykawka, ja dobrze widzę?
To jest strzykawka, a to jest termometr,
Ej, nie wierzę, no. <laughs>
a to jest mleczko, to jest długopis, a tutaj pani doktor ma to.
No zobaczcie te akcesoria, no nie mogę.
To coś. Coś muszę wam coś pokazać. Gdzie jest pani doktor? A tu jesteś. Pani doktor ma coś ważnego w szpitalu.
Co? Co ty jeszcze nam O nie, no zobaczcie, no prawdziwa pani doktor. Ma słuchawki do badań. Do badania.
I operację.
Jest pani doktor, widzicie wy to? Ale co to, Martynka, za część tutaj leży taka? Tu?
Aha, to jest jakaś część.
Jaka część? Co to jest?
To można wymienić.
Panią doktor można zmienić?
No, z spodniami.
O kurczę, zobacz. Ale...
Ui, tutaj.
Nie, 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 bo naprawdę ten odcinek będzie trwał, Martynka, bardzo, bardzo długo. Może
Może po karetkę jeszcze pokażę.
jeszcze karetka? Dobra, no to...
Wio, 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 wio.
Ijo, ijo, ijo.
Jest rower.
Pokaż. Jest rower. A w tej karetce, Martynka, tam, nie wiem, otwierają się drzwi czy coś?
Tak?
Można tam wsiąść? O! Super, subcio! Nie! Co ty tam wsadziłaś?
<laughs>
No, co to jest, wózek inwalidzki? Nie, noszę?
To są...
Jezus, ja już się gubię, słuchajcie. Pacjent
Tak, pacjent. I tutaj pani doktor go wkłada.
i jedzie karetką do szpitala.
No. Pa, pa!
Pa, pa! Nie, no fajne. Naprawdę jest.